Komputer osobisty Seveniac I, zbudowany w Szkole Podstawowej Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Studzienicach. Komputer jest zgodny z komputerem Apple I, zaprojektowanym i zbudowanym przez Steve'a Wozniaka, inżyniera wynalazcy polskiego pochodzenia, jednego z założycieli firmy Apple. Do budowy komputera został wykorzystany 8-bitowy procesor 6502, oryginalnie produkowany przez firmę MOS Technology, a dzisiaj produkowany przez firmę Western Design Center. Komputer został wyposażony w 32 KB pamięci RAM, która znajduje się w jednym układzie scalonym firmy Atmel oraz 32 KB pamięci RAM, które znajduje się w kolejnym układzie scalonym firmy Sharp lub Oki. Ponadto komputer posiada układ 6551 firmy Rockwell lub WDC, który umożliwia komunikację z innymi urządzeniami komputerowymi lub terminalami. Ponieważ komunikacja realizowana jest poprzez port USB, sygnał do standardu USB konwertowany jest przez układ MCP2221A firmy Microchip. Trzy układy różnych rodzajów bramek TTL widoczne pomiędzy układem pamięci RAM i układem 6551 tworzą tzw. adresator pamięci. Obok mikroprocesora znajduje się oscylator kwarcowy generujący sygnał zegarowy o częstotliwości 1 MHz oraz przycisk resetowania komputera. Zielona dioda świecąca LED sygnalizuje zasilanie, czerwona wysyłanie danych przez port USB, a żółta odbieranie danych. Komputer Seveniac I jest połączony z komputerem standardu IBM PC za pomocą przewodu USB, w którym uruchomiony jest program terminala TeraTerm, w którym komunikuje się komputer Seveniac I. W pamięci ROM komputera Seveniac I jest teraz zapisany interpreter języka programowania BASIC, stworzony przez firmę Microsoft dla komputera Apple I. Po naciśnięciu przycisku resetowania wyświetlany jest początkowy tekst powitalny, następnie interpreter BASICa pyta o rozmiar pamięci RAM w bajtach oraz ilość znaków w linii terminala. Wyświetlana jest ilość wolnej pamięci i tekst powitalny. BASIC umożliwia wprowadzenie instrukcji, które będą od razu wykonywane. Instrukcja print umożliwia wyświetlanie różnych danych, np. liczb lub tekstów. Instrukcja print wyświetliła wynik dodawania 2 plus 2, czyli liczbę 4. Teraz instrukcja print wyświetliła napis ZSP Studzienice. W przypadku wpisania słowa, które nie są instrukcją języka BASIC, interpreter wyświetlił stosowną informację o tzw. błędzie składni. BASIC przede wszystkim jednak umożliwia pisanie programów, które umieszczane są w pamięci komputera, a następnie umożliwia ich uruchomienie.
Program składa się z kolejnych linii, każda linia rozpoczyna się od jej numeru. Oto prosty program. W linii numer 10 znajduje się instrukcja print, wyświetlająca napis ZSP Studzienice. W linii numer 20 znajduje się instrukcja goTo, która umożliwia skok do podanej linii programu. Tutaj jest to linia numer 10. Taki program nigdy się więc nie kończy. Po wpisaniu wszystkich linii programu można wyświetlić go za pomocą instrukcji list i zweryfikować. Kiedy cały program jest już napisany, można go uruchomić za pomocą instrukcji run. Program wyświetla napis ZSP Studzienice, ponieważ program wykonuje się w nieskończoność, trzeba wymusić jego przerwanie, naciskając kombinację klawiszy Ctrl i C. Interpreter przerwał wykonywanie programu i jest gotowy do przyjęcia instrukcji. Oczywiście program nadal znajduje się w pamięci i można go ponownie uruchomić lub wyświetlić. Instrukcja new powoduje usunięcie z pamięci zapisanego programu. Program został usunięty, co można zweryfikować za pomocą instrukcji list. Teraz nie wyświetliła się żadna linia programu. Oto program składający się z trzech linii, wyświetlający 10 razy napis ZSP Studzienice. Wykorzystana została do tego tak zwana pętla zbudowana za pomocą instrukcji for, rozpoczynającej pętlę, oraz instrukcji next, kończącej pętlę. W tej pętli wykorzystana jest zmienna i, która w każdym przebiegu pętli otrzymuje kolejne wartości od 1 do 10. Po wpisaniu wszystkich linii programu, jak zawsze, warto wyświetlić go za pomocą instrukcji list i zweryfikować. Wszystkie linie zapisane są prawidłowo, można więc uruchomić program za pomocą instrukcji run. Program wyświetlił 10 razy napis ZSP Studzienice. Wpisując ponowną linię o jakimś istniejącym już numerze, linia ta zostanie w programie zmieniona na nową. Linia numer 20 została zmieniona na taką, w której wyświetlane są kolejne potęgi liczby 2. W tym celu została wykorzystana zmienna i zwiększana w każdym przebiegu pętli o 1. Symbol daszka w języku BASIC jest operatorem potęgowania. Zmieniony program wygląda następująco. Linia numer 20 została zmieniona. Po uruchomieniu program wyświetlił 10 kolejnych potęg liczby 2. Instrukcja input umożliwia wprowadzanie danych oraz wyświetlanie stosownych komunikatów związanych z danymi, które mają zostać wprowadzone. Do programu zostanie dodana linia numer 5, w której program zapyta użytkownika o ilość potęg liczby 2, jaką ma wyświetlić. Ta podana przez użytkownika liczba zostanie zapisana w zmiennej o nazwie Ponadto zmodyfikowana zostanie linia numer 10, tak aby pętla wykonywała się tyle razy, ile życzy sobie użytkownik, czyli taką liczbę, jaka zapisana jest w zmiennej Zmieniony program po wyświetleniu go za pomocą instrukcji list wygląda teraz następująco.
Ile. ile.
Po uruchomieniu wyświetla się pytanie, ile potęg. Użytkownik musi teraz wpisać jakąś liczbę, niech będzie to liczba 10. Następnie program wyświetla 10 kolejnych potęg liczby 2. Uruchamiając ponownie program i wpisując liczbę 5, wyświetla się 5 kolejnych potęg liczby 2. Uruchamiając jeszcze raz program i wpisując liczbę 50, wyświetla się 50 kolejnych potęg liczby 2. Do programu zostanie dodana linia numer 40 z instrukcją GoTo, realizującą skok do linii numer 5, czyli do początku programu. Teraz program będzie wykonywał się w nieskończoność. Aby umożliwić jego zakończenie, zostanie dodana linia numer 8. W tej linii zostanie wykorzystana tak zwana instrukcja warunkowa. Instrukcja ta sprawdza, czy podany warunek jest spełniony, czyli czy jest prawdziwy. Jeżeli jest spełniony, to wykonuje skok do podanej linii programu, jeżeli użyto instrukcji GoTo, lub powoduje jego zakończenie, jeżeli użyto instrukcji END. Jeżeli użytkownik wpisze ilość potęg jako 0, to program się zakończy. Cały kod programu po wyświetleniu go za pomocą instrukcji list wygląda teraz następująco. Po uruchomieniu wyświetla się pytanie, ile potęg. Użytkownik wpisując jakąś liczbę, następnie program wyświetla wybraną liczbę kolejnych potęg liczby 2 i ponownie pyta o ilość potęg. Program wykonuje się tak aż do czasu, gdy użytkownik wpisze liczbę 0. Jak można było zobaczyć, interpreter języka BASIC stworzony przez firmę Microsoft dla komputera Apple I działa w pełni również na komputerze Seveniac I zbudowanym w ZSP Studzienice.